Witam wszystkich. Dzisiaj pierwsza część filmu związanego z budową C N C. Tutaj mam wydrukowane wszystkie części, które mi są niezbędne do stworzenia mojej pierwszej frezarki. I może pokrótce co tutaj mamy. Na początku może te rzeczy, najmniejsze. To są takie wsporniki, yy, które będą przykręcone do dwóch elementów aluminiowych, po to, żeby je po prostu no, wzmocnić, żeby się nie ruszały, żeby się trzymały względem siebie i żeby nie ruszały się. Mam ich osiem, yy, ponieważ będą poza, poza ramą, która będzie w kształcie prostokąta, to jeszcze będą poprzeczne właśnie, poprzeczne, nie osiem, tylko dwanaście, poprzeczne będą profile aluminiowe. Na każdy przychodzi dwa z jednej strony, dwa z drugiej, czyli dwa, cztery, sześć. Tutaj mam już ich dwa, dwa, cztery, sześć. Źle trochę liczę. cztery przychodzą na jedno, z jednej strony dwie i z drugiej strony dwie, czyli mamy jeden profil, później mamy drugi profil i mamy trzeci profil. Czyli to będzie wzmocnienie właśnie całej ramy. Odstawmy to na razie na bok. Tutaj mamy elementy, które będą właśnie na profilach z lewej i z prawej strony zamontowane. Nie da się tego postawić za bardzo. Nie. Z drugiej strony, po przeciwnej stronie właśnie będą takie elementy. Tutaj będzie przykręcony silnik. W otwory, te, które tu widzimy, przychodzi wałek dwunastomilimetrowy i to będzie prowadnica jedna, druga. Tak, tutaj te części się powtarzają. Widać, że jest jedna lewa, druga prawa. I to będzie właśnie w ten sposób, że dwa silniki będą do osi, no powiedzmy, że to jest Y. X, Y, nie wiem, obojętnie, którą sobie nazwiemy X, którą sobie nazwiemy Y. Um, ok, czyli to będzie ten element, w, w tej płaszczyźnie będzie nam się poruszać nasze wrzeciono. Na tych wałkach tutaj będą zamontowane te elementy. Tu będzie jeden, tu będzie drugi. To jest oczywiście ten sam rozstaw musi być wszystko, nie? Ja tak trzymam sobie to na razie. O! I ten właśnie element będzie się poruszał w lewo, w prawo. Tutaj mamy miejsce na yy, wałek jeden, wałek drugi. Tutaj mamy miejsce na łożysko yy, i będzie śruba Śruba, śruba taka, mm, która będzie powodować właśnie ruch elementu, który mamy tutaj. I będzie im przesuwać w lewo. Zresztą, no, nie wiem jak to widzicie, ale jeżeli to jest oś Y, to to będzie w osi X w tym momencie. I mamy kolejny element, który będzie zamontowany do tego. I to będzie się poruszać w górę i w dół, czyli tak jak teraz pokazuję. I tu będzie przykręcone wrzeciono. Mogę właściwie pokazać. No na przykład coś takiego mniej więcej będzie zamontowane. To będzie się oczywiście przemieszczać w górę i w dół. I będą zamontowane frezy, które będą nam właśnie frezować materiał obrabiany. Tak wyglądają części drukowane. Wszystkie wydrukowałem na własnej drukarce oczywiście. Z bardzo ciekawego plastiku. To jest plastik P L A, ale to się nazywa neon. Ten neon, słuchajcie, lekko, bardzo lekko, ale świeci w ciemnościach. Taka ciekawostka. Ok. A teraz otwórzmy paczki. Mamy tu kilka paczek. Cztery paczki. Zacznijmy od tej może najmniejszej, kopertowej. Co my tutaj mamy? Mamy kolejną paczkę. Mniejsza koperta. No i tutaj mamy łożyska. Łożyska liniowe. dwanaście, nawałek dwunastomilimetrowy. Spróbujemy się tego dostać głębiej. No. I na tych łożyskach będą właśnie prowadnice wszystkie działały. Czyli na przykład tu będzie włożone łożysko, e, przykładowo. Później będzie łożysko włożone też tutaj. Trzeba to wszystko jeszcze oczywiście odpowiednio sobie później wtłoczyć. Ok, czyli łożyska mamy. O, nie będę już tego chował całego, tylko tak. Czas na kolejną paczkę. Może zrobię to tak, że będę na, od najmniejszej paczki do największej otwierał. Najmniejsza już była. Czas zatem na taką paczkę. Dosyć ciężka, nieduża, ciężka. To dlatego, że tam jest po prostu metal. Głównie wszystko, co tam jest, to jest właśnie czysty metal.
Aj, ładnie zapakowane. Nie tak prosto tam się dostać. Ale nie takie paczki się otwierało. Ciężko idzie. Bardzo twardy ten karton jest. Mega twardy. Dobrze. Tak się dostaniemy. O! I już mamy zawartość. A zawartością to nic innego jak... Oj, ładnie zapakowane. Tu już widać yy, kolor piękny. To jest, słuchajcie, jakaś yy, oliwa czy coś takiego. I mamy tutaj wałki dwunastomilimetrowe. Tych wałków mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć różnej długości wałków. I tak powinno być i tak jest. dwa, cztery i sześć. Dobrze, nie będę tego więcej wyciągał, bo to nie ma sensu. To są wałki o różnej długości. Wszystkie mają średnicę dwunastu milimetrów. Ok, odłóżmy je na bok. Kolejna paczka. Ta paczka już jest zdecydowanie ciekawsza, że tak powiem. Więcej będzie widać dzięki niej, ponieważ to jest element właśnie ramy. Są to, są to profile aluminiowe. Czyli coś, co będzie widać cały czas. Wypełnienie. I oto nasze aluminiowe profile. Spróbujemy to rozciąć. Docięte już są na odpowiednią długość. Także odchodzi już bawienie się w docinanie, ponieważ zamówiłem konkretne długości. Aluminium jeszcze jest widać pod spodem właśnie. Wiórki aluminiowe. Trzeba będzie to wszystko poczyścić oczywiście. No i zerwać tą folię ochronną, ale póki co może sobie być. Tak. Jak to będzie wyglądało? Teraz już mogę pokazać. Jak mamy profile, to już mogę Wam pokazać, jak to ma wyglądać. Otóż rama będzie tej wielkości, jak tu właśnie widzimy.
I tu będą takie elementy jeszcze równomiernie rozstawione, czyli ten będzie, który trzymam na środku i na pozostałych elementach, czy tych połówkach kolejne dwa elementy. O, tak to będzie wyglądało. Teraz te właśnie narożniczki będą tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. I tak oczywiście z każdym z trzech tych elementów. To z kolei będzie wzmacniane. O, możemy zobaczyć, czy to pasuje. To powinno wejść tutaj, w to. Wchodzi, słuchajcie. Czyli wydruk dobrze zrobiony. Ładnie weszło. Tylko że akurat nie tą, nie tą stronę włożyłem. To powinno być tak. Tutaj. Tak. A z tej strony wchodzi rama tak, tu. O. O właśnie. I oczywiście z drugiej strony będzie takie. No i teraz, no i teraz co? No i teraz zostało jeszcze to, tylko która to będzie część. Nie to. To jest do silnika. Dobrze, to to musi być. Hmm, chyba ta będzie część. Popatrzmy, popatrzmy, popatrzmy. Tak. Tutaj wchodzi ta część. Wejdzie, nie wejdzie. To jest, słuchajcie, prawie że czysty wydruk. Nic tu nie było jeszcze robione z tym wydrukiem, także mogą być jakieś niedociągłości, w sensie, że trzeba będzie poprawić to za pomocą nożyka. Ale jak na razie widzę, że ładnie to wygląda. Ładnie wszystko wchodzi. O. Ok, nie będę go do końca dopychał, bo to tylko tak pokazowo ma być. Także tak mniej więcej będzie wyglądała właśnie rama. O. Coś takiego. Ramę możemy na razie, że tak powiem, zostawić. Więcej już nie będę teraz w niej składał. Zobaczmy kolejną paczkę. Kolejna paczka, największa tutaj jest. Taka dosyć duża właśnie. Ale niezbyt ciężka. Ta pierwsza podłużna była zdecydowanie bardziej ciężka. Jak to się otwiera teraz? O, już widzimy. Dobra. I tutaj trzeba przeciąć. No to się... O, i bardzo ładnie. I dostajemy się do środka. Wypełnienie.
Odłóżmy na bok. Kolejne wypełnienie. A sama paczka wcale aż tak dużo nie zawiera. Dobrze. Karton już jest niepotrzebny. No i co my tutaj mamy? To jest, słuchajcie, filament. Filament do drukowania. E, obawiam się, że nie starczy mi tego neona. W związku z tym sobie wziąłem, zamówiłem permanentny, przezroczysty w sensie, filamencik. Ale okazało się, że do tego projektu jest niepotrzebny. Co znaczy niepotrzebny? Może się jeszcze przyda do tego projektu. A jak nie do tego, do, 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 do czegoś innego oczywiście. Drukować można dużo rzeczy, co się tylko chce. Zobaczmy, jak wygląda. Ładnie zapakowany próżniowo. Permanentny. Oczywiście ta przezroczystość to jest taka umowna. No jest przezroczysty, ale, ale nie tak do końca oczywiście. Tutaj jest y, osiemdziesiąt pięć gramów. Niecały kilogram. Dobra. Filamencik mamy. Odkładamy filamencik. Tutaj z kolei mamy, chociaż wiecie co, strząsnę tę ramę, bo ona się... Ups. Bo ta rama tutaj troszeczkę teraz przeszkadza. Żeby to zrobić, to oczywiście teraz muszę rozkręcić, rozsunąć to wszystko. O. Tak. Rozkładamy i będziemy wtedy lepiej widzieć. To się zrobił, słuchajcie, bałagan. Dobrze. To mam odłożone. Zobaczmy teraz, co jest tutaj. A tutaj właśnie mamy te pręty gwintowane z nakrętkami. Coś tu jeszcze jest? Nie. Bardzo fajna rzecz. Jak widzicie, szybko to działa. W sensie, że przy małym obrocie mamy duży skok. Ok. Mamy trzy takie pręty. Tylko teraz tak, miało być tych prętów ile? Raz, dwa, trzy, a jeszcze miał być taki mały pręcik. Aha, to trzeba obciąć chyba sobie. I jeszcze mamy tak, kolejne nakrętki.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem nakrętek. Czyli wychodzi na to, że dostałem gratisa, bo zamawiałem sześć. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem ich jest. Poczekajcie, jakie, jakie zamawiałem? Pomyślmy, momencik. dwa, cztery... Nie, dobrze, jest dobrze. osiem było, osiem, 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 dobrze. Wszystko się zgadza, tak jak było w zamówieniu. osiem nakrętek. To osobno były kupione śruby z tymi mosiężnymi nakrętkami. Jeszcze dodatkowo nakrętki. Tutaj mamy śrubeczki. To są śrubki akurat M pięć razy dziesięć, czyli grubość pięć milimetrów, długość dziesięć milimetrów, dziesięć sztuk. Tu mamy to samo, kolejne dziesięć sztuk. I to jest chyba wszędzie to samo, z tego co pamiętam. Tak, trzecia paczka. I to jest czwarta paczka. I na koniec zostały nam jeszcze sprzęgła. Sprzęgiełka, które z tej strony mają, tutaj jest średnica pięć milimetrów, z tej strony jest osiem milimetrów. Tutaj będzie zamontowany silnik krokowy, który ma właśnie ośkę pięciomilimetrową, a z tej strony będzie montowana na przykład, na przykład to, tylko by trzeba było to wykręcić. Przydałby się mi tutaj śrubokręcik jakiś. Spróbujmy tym. Uda się, uda się. O, i to będziemy tu wkładać. Tak. I tu będzie, nie tak, tak będzie, o, tu będzie silnik zamontowany, tu będzie śruba, a tu będzie nad tym ośka sobie, sobie szła. Całość będzie przykręcona właśnie do, Boże, Boże, na przykład tak jak tu widzicie, o nie w tym miejscu włożyłem, no ale mniej więcej tak będzie, o. I tak się będzie przesuwać. No dobrze. Pozostałe rzeczy, czyli silniki chociażby, to są elementy, które posiadam już od dawna. W momencie, kiedy robiłem drukarki trzy D, to kupiłem więcej silników na zapas, że tak powiem, i teraz ten zapas będę wykorzystywał. Mamy oczywiście już zasilacz odpowiedni do tego. Jedyną rzecz, którą jeszcze chcę kupić, to właśnie wrzeciono. To, które mam tutaj wrzeciono, to jest wrzeciono na baterię. Takie kupiłem kiedyś w Lidlu. Parkside.
Nawet, nawet całkiem niezłe, słuchajcie. Do takich podstawowych spraw nadaje się jak najbardziej. Natomiast jeśli chodzi o frezareczkę, no to to jest za słabe wrzeciono. Musi być coś mocniejszego. Mam do wyboru oczywiście na Allegro chociażby mnóstwo tych wrzecion od, od kilkudziesięciu złotych wręcz do, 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 do kilku tysięcy nawet. Jak widzicie, ta frezareczka będzie dosyć mała. W związku z tym tu nie będę inwestował nie wiadomo jak duże pieniądze w wrzeciono, ale plan jest też taki, że po zrobieniu tej, przetestowaniu, nauczeniu się, będę chciał zbudować większą frezarkę, no i tam wtedy będzie się jak najbardziej opłacało kupić coś większego. I jeszcze Wam pokażę, gdzie to jest. Jeszcze Wam pokażę jedną rzecz, którą też już mam od pewnego czasu, z myślą o zupełnie innej rzeczy, a mianowicie elektronikę sterującą. To są takie jedna, druga płytka i tutaj jeszcze kolejne. Pod spodem mamy Arduino Uno, to jest ta niebieska tutaj płytka, a to jest właśnie sterownik C N C, taki bardzo prosty. Na niego montujemy te płytki zielone z kolei i to są sterowniki silnika krokowego. Czyli mamy X, Y i głowica, opuszczanie, podnoszenie głowicy. Także to jest większość rzeczy, które tu widzicie, będą właśnie zamontowane. Plus dojdą jeszcze, tak jak powiedziałem, zasilacz, dojdą silniki, dojdą też jeszcze oczywiście jakieś śrubki. Czekam jeszcze na dwie paczki z Chin. Będą to elementy, do których będą te śrubki właśnie przykręcane. Takie młotkowe nakrętki, które się wkłada w tą szczelinę. I one tutaj się przesuwają. No i na przykład jak chcemy ten narożnik przykręcić, to właśnie trzyma się do tego, do tej młotkowej nakrętki. Dlaczego kupiłem w Chinach? Bo jest kolosalna wręcz róż-, różnica w cenach. Jest dużo, dużo taniej kupić te nakrętki młotkowe właśnie w, w Chinach. No trzeba poczekać prawie miesiąc. Ale to mi się aż tak bardzo nie spieszy. I jeszcze jedna rzecz, na którą czekam, czyli specjalne łącza. Oczywiście są niepotrzebne, ale chcę zrobić tak, że cała elektronika będzie zamknięta w jakimś pudełeczku. Z pudełeczka będą wystawały gniazda i zrobię takie przewody, które będą podłączone do pudełeczka właśnie osobno i osobno będą podłączone do maszyny C N C. Będzie można te przewody wtedy też użyć do tej większej C N C. Także w ten sposób. I czekam na takie właśnie fajne, przemysłowe, to się nazywa Gniazda ośmio, nie ośmio, sześcio, sześciożyłowe. Na jeden silnik krokowy przypadają cztery tutaj przewody, które idą do silnika, tak? Cztery przewody. A dwa dodatkowe będą do krańcówek, czyli do wyłączników krańcowych. Także jak na przykład dojedzie sobie do końca, to żeby nie chciało dalej jechać, tylko żeby się wyłączyło, to jest krańcówka. Dlatego do każdej osi jest po sześć przewodów będzie, czyli dwa będą do właśnie mikrostyków, a cztery do sterowania silnikiem. No i to było, słuchajcie, na tyle. Następna część, którą będę nagrywał, no to już będę składał te elementy. Tylko mówię, no czekam jeszcze na te nakrętki młotkowe, bez tego nie ma sensu na razie cokolwiek robić, bo to trzeba najpierw powkładać, tak mi się wydaje. Chyba nie da się później. Chyba najpierw trzeba włożyć, dopiero można wkładać na przykład te, te plastiki tutaj można sobie dopiero nakładać, bo inaczej to nie ma chyba sensu. Także póki co yy, mam wszystko wydrukowane. Części właściwie mam wszystkie. Wrzeciono to i tak na koniec. Dlaczego wrzeciono na koniec? Z bardzo prostego powodu. Ta, do tej części będzie właśnie przymocowane wrzeciono. Oryginalnie w tym projekcie, który yy, ściągnąłem sobie ze stronki, ta część była zupełnie inna. Yy, Ja ją sobie troszeczkę zmodyfikowałem. Właściwie właści- zaprojektowałem własną, wzorując się na tamtej, czyli zgadzają się tylko otwory na łożyska, na łożyska, te tutaj, które mam, no i na śrubę. Tu też będzie właśnie śruba przychodziła. I zrobiłem tu płaską taką część, dlatego że nie wiem, jakie będzie wrzeciono. W związku z tym, jak już będę miał wrzeciono to docelowe, to sobie dorobię jakąś końcówkę, która będzie się przykręcać na końcu wrzeciona i do tego elementu będzie przykręcone właśnie jako zdejmowalna część. Dlatego jest tyle otworów. Po jednej stronie mamy trzy otwory, po drugiej stronie mamy trzy otwory i jeszcze dodatkowo cztery, które przechodzą tutaj przez środek. Tu są większe otwory, tu są mniejsze, dlatego żeby można było włożyć śrubkę, żeby łepek się zmieścił. No i zobaczymy. Zobaczymy. Bardzo jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Myślę, że dobre C N C każdemu może się przydać. Jest to bardzo fajna rzecz. Możemy sobie, słuchajcie, na takiej maszynie C N C, na takiej frezarce, no właśnie frezować, czyli robić na przykład płaskorzeźbę w, w drewnie, w, wycinać jakieś elementy z aluminium, dajmy na to. Możemy sobie też zamontować zamiast wrzeciona, możemy sobie zamontować laser i wtedy możemy wypalać obrazki. Albo zamiast lasera możemy sobie założyć pisak I pisak po prostu się nam opuści i zacznie rysować to, co mu zaprogramujemy, to, co damy w programie, czyli dowolny rysunek. Zastosowań jest dużo do takiego C N C. To C N C też mi posłuży na pewno do robienia części do tej większej wersji, a ta większa wersja ma być naprawdę duża, bo tam się ma zmieścić cały arkusz blachy, czyli będzie długości dwóch metrów, a szerokości metr dwadzieścia pięć. Sama blacha taka będzie wchodziła, natomiast urządzenie będzie jeszcze większe, bo musi się to wszystko tam przecież pomieścić i ma być tak zrobione, żeby można było zamontować wrzeciono właśnie, że można było zamontować laser też, chociaż z laserem to wątpię, że tam będę używał, może tak, może nie, ale bardziej mnie interesuje wrzeciono, czyli że można było frezować. I też chcę montować plazmę, przecinarkę plazmową. Mam taką przecinarkę plazmową. No i właśnie tam będzie można sobie zamontować końcówkę przecinarki plazmowej i wycinać właśnie dowolne wzory z blachy, którą się położy na tą moją frezarkę. I to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.